Coś mi się wydaje, że to jeden z dni, w którym trzeba walczyć. Czas pokonać to pizdę. Spałem dzisiaj dobre z 12 godzin i musiałem odespać cały tydzień. Ale jestem w tym momencie strasznie zniszczony tym. Jestem tak leniwy, że nie poznaję siebie. Ale trzeba się napompować energią, dlatego lecę pobiegać. A potem wjeżdża zimny prysznic, jakieś śniadanie i zaczniemy dzień. Także w drogę. Chłop, nie? 60 lat może. Ogarniasz? Chłop 60 lat. Mnie wyprzedza, nie? Zajebie mnie to bieganie. Będę szczerym, 2 dni temu odpaliłem trochę. Wczoraj byłem zniszczony, głównie dlatego, że był ostatni dzień Fringe Festiwalu. Miałem ciężki tydzień. Pracowałem 7 dni i jestem szczery ze sobą i szanuję siebie za to. Ale no gdzieś potrzebowałem najwyraźniej zresetować tą głowę. I w niedzielę <laughs> był mega kozak melanż. <laughs> Tak się pobawiłem. Taka impreza super.
Mass on me face and we can't come out. Roll up your sleeve, injection them a talk about. Lock down the place, them a close down the place.
Yeah, man, for the Decade Dub and family. Your birthday special, girl. Live it up. Run the tune. Oh my God. And your birthday, Malassi. Dance. More life. See? We love you for the Decade of Dub and Reggae Massive. Hey! What do you say? Hello?
Hello!
I'm gonna say a vegan birthday. Someone for say a dance now. Hello?
To jest chyba najlepsza impreza, na jakiej w życiu byłem, nie? Darmowy alkohol, impra kurwa rasta w chuj, ludzie mega pozytywni. I'm just sending the message to my friends. Say hello, hello in Polish.
A siemano! Nie buongiorno! Tylko niestety wczoraj były tego skutki i dosłownie przespałem cały dzień. Ale to nie znaczy, że po dniu wolnym jest czas na obijanie się. Dzisiaj już wracam na dobry tor. Było bieganie, było przeokrutnie ciężko. Ruszyłem świetnie, jednak na dłuższą metę zacząłem wysiadać i walczyłem po prostu ze sobą ostatnie 2 kilometry, ale udało się. Akurat jestem w miejscu, gdzie sobie zawsze chilluję. To moja taka ławeczka nawet mam. Patrzcie. Także pamiętaj, byczku, co by się nie działo, zawsze po słabszym dniu wracaj na dobre tory. I tak jak ja to robię teraz. Wracam, jest vlożek, nie zapominamy o wyzwaniu. Co prawda miało być tydzień w tydzień, ale nikt nie jest perfekcyjny. Ja nie jestem perfekcyjny, biję się śmiało w piersi i to nie ma znaczenia. Ważne, że będzie materiał. Wypuszczam vloczka w miasto i co więcej, to potem. Lecę w piękne miejsce, w którym dawno nie byłem i czuję, że potrzebuję tam pobyć. Gdzie dokładnie? Zaraz zobaczycie, ale jeszcze zanim to zajadę po jakąś pyszną szamkę w trasę. Najlepsze burrito w mieście. Także, och, było przepyszne. Pogadałem ze swoją mordeczką. Stworzyłem kilka planów na następne tygodnie i zobaczymy. Trzeba je followować. A co to za plany? Nie wiem, czy mogę zdradzać, ale ostatnie 2 miesiące temu o, tu jakiś kolarz zawija. A ostatnie 2 miesiące temu wypisałem sobie, że mam nagrywać vloga każdego tygodnia na tę chwilę. Wszystko ok. Wszystko idzie w dobrą stronę. Każdego dnia mam brać zimny prysznic, oddawać się afirmacji, którą przygotowałem sobie. Na tę chwilę działa świetnie i oddaję się angielskiemu, oddaję się książce ponownie i zauważam drobne rezultaty. Nie są to duże efekty, ale również dostaję odpowiedź ze świata zewnętrznego i podpytuję ludzi, jak to u mnie, jak to już wygląda, na jakim to etapie jest. I szczerze pozytywnie się zaskakuję, bo drugi język odbierany jest już bardzo pozytywnie wśród ludzi, którzy mówią ojczyście w nim, także świetnie. Cóż, pracujemy dalej nad tymi trzema elementami, które stanowią jakby moją podstawę i na tę chwilę Wrzucam coś jeszcze. A co to? Może wam pokażę. 2 tygodnie temu, wydaje mi się, że w pierwszym odcinku jakoś po powrocie wrzuciłem tę kartkę. Jest to kartka, na której sobie napisałem, że 75% czasu, jeśli wykonam te wszystkie zadania, które tutaj sobie wypisałem, to będę po prostu kozakiem w swoich oczach. Tą kartkę wciąż posiadam i dzisiaj słuchałem e-booka Briana Tracy'ego i dał mi mocno do świadomości, że omijam najważniejszą część na tej kartce, a jest nią wstawanie o 5, 5:30 i przez najbliższe 2 tygodnie będę wyłącznie skupiał się na tej części. Oczywiście, jako że pozostałe elementy działają bardzo dobrze, miałem już moment, gdzie te wstawanie działało mnie jednak. Ciężko być tym rannym ptaszkiem, ciężko się motywować, gdy nie ma tego większego celu. Ale ten większy cel, wydaje mi się, znalazłem, bo już mam dość i muszę podjąć pewne działania, które dadzą mi rezultat. Chcę zacząć jakąkolwiek pracę biurową na tą chwilę. Wiem, że nie jest łatwo, wiem, że nie będzie, jednak skupiam się na tym. Nawet jakiś kuźwa call center sobie myślę. Nie wiem, czy to będzie dobre. Wiadomo, zawsze lepiej, zawsze warto może spróbować cokolwiek. Cokolwiek. Dobra, tyle ode mnie. Czas do spania, bo ja jeszcze muszę to zmontować wszystko, muszę to posklejać. A zabiera to troszeczkę więcej czasu niż może się wydawać. Także lecę montować i lecę do spania i trzymajcie kciuki. Piąta, 5:30 mniej więcej. Widzimy się na nogach. Pozdro.